Cześć i czołem. Robię krótkie wideo z domu, z kontenerów morskich. Kiedy działa ogrzewanie. W tej chwili tak naprawdę dosłownie przed chwilą wyłączyła się pompa obiegowa, czyli rozbiór ciepła ze zbiornika. Ale robię to szybkie wideo, żeby Wam pokazać, jak to działa, bo pamiętacie, pod niektórymi filmami dostawałem takie komentarze, że w ogóle po co się kopie z fizyką, to nie będzie działać, bo przecież ciepło idzie do góry i w ogóle, i wiecie, takiego typu komentarze, które świadczą tylko o, no niestety, trochę niezrozumieniu tematu. W związku z czym nagrywam Wam to wideo. I w tej chwili są ustawione temperatury w domu na 16 stopni. Teraz jesteśmy w sypialni. O, widzicie, jak się nawet ja odbijam tu w oknie, bo są drzwi od kontenera zamknięte, więc ta blacha odbija. Podłoga, sufit w łazience. Tak jest w tej chwili w domu ciepło. Zobaczcie, tu mamy temperaturę ścian, temperatura sufitu i odczyt z czujnika. Zaraz Wam pokażę na przebitce z czujnika temperatury. Oczywiście <laughs> nic nie zobaczymy, bo to jest e-papier. Samo ujęcie, proszę. 15,7. I to działa. Teraz wyjdziemy sobie na zewnątrz i zobaczymy, jak z zewnątrz wygląda dom.
Tu jeszcze jesteśmy w maszynowni. Tu oczywiście nasz zbiornik, w którym jest 50 stopni, więc jest on mocno wygrzany. Tak, ale na zewnątrz ma temperaturę troszkę podwyższoną. 17,5 stopnia, gdzie ściany powiedzmy mają tutaj 14 stopni, 15. Widzicie, że to przed chwilą pracowało, bo wszystkie aparaty są jeszcze ciepłe. Płyta główna, stycznik, tutaj wyłącznik nadprądowy, bo była załączona tylko jedna grzałka. No i wszystkie rury. Pompa obiegowa też jest wygrzana, tak jak mówię, przed chwilą to przestało pracować. Podmieszanie, ponieważ jest ustawione na 25 stopni, temperatura na maty kapilarne, to jest cały rozdzielacz, wszystkie obiegi pracują, więc on sobie dużo wody podciąga, bo tutaj mu idzie 50, a zawór mieszający miesza sobie, żeby na wyjściu w tym miejscu tutaj, o tutaj, żeby tutaj było 25. W tej chwili widzimy, że tutaj te rurki miały 23, bo one już sobie stygną, 24. Także idziemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda na zewnątrz.